Granice z liczbą Eulera, czyli granice z liczbą e, coś co pojawia się na studiach na analizie matematycznej bardzo często i bardzo często sprawia problemy. Ale w rzeczywistości, jak poznasz parę prostych trików, które Ci pokażę w tym materiale, to nie powinieneś mieć z nimi żadnego problemu. Zaczynam od takiej granicy. Lim z n dążącym do nieskończoności dla jeden dodać jeden przez n do n tej potęgi. Coś takiego to będzie nasza granica podstawowa, którą musimy się nauczyć na pamięć, że to będzie po prostu e. Jeżeli to już będziemy wiedzieć, to teraz każda następna granica będzie bezproblemowo przez nas rozwiązana, bo będziemy ją sprowadzać do takiej postaci i będziemy mieli, że to jest e i coś tam potem będziemy sobie z tym e robić. Więc to pamiętamy, że to jest liczba e. Analogicznie, jak mamy granicę tego typu, gdzie mamy jeden dodać coś tam przez n do n tej potęgi, czyli ważne, że tu jest to samo i tu jest to samo, i tutaj mamy jakąś liczbę, to to będzie znowu e, tylko tym razem będzie to do tej potęgi, która jest właśnie tutaj w liczniku naszego ułamka. I tutaj zapamiętujemy, że jeżeli mamy jakąś liczbę w liczniku, to musimy potem to e podnieść do trzeciej potęgi. Teraz mamy bardzo podobną granicę co w pierwszym przypadku, tylko tutaj zamiast plusa mamy minusa. No i jeżeli mamy minusa, to również bardzo łatwo jest coś takiego policzyć. Tutaj oczywiście możemy napisać na samym początku, że to będzie jeden przez e i zazwyczaj będziemy to robić z pamięci. Ale dlaczego tak jest? Zastanówmy się teraz i spróbujmy tą naszą granicę sprowadzić do tej postaci granicy na górze. Zróbmy sobie tutaj takie proste przekształcenie, że tego plusa zamienimy w minusa, na dobrą sprawę tego minusa po prostu wrzucimy do mianownika. Będziemy tutaj mieli minus n i teraz ja będę chciał mieć tą samą potęgę, co w mianowniku, w wykładniku naszej potęgi, czyli będę chciał mieć minus n, no ale żeby tu się wszystko zgadzało i było to dokładnie takie same, to potem muszę to jeszcze podnieść do potęgi minus pierwszej. Czyli będę miał minus n razy minus jeden, no czyli razem w sumie po prostu n. No i oczywiście to jest lim. Nie zapominamy o tym, żeby napisać lima przed każdym tutaj przekształceniem. Bum. No i teraz spoko. Jeżeli mamy granicę tego typu, że to jest n dążące do nieskończoności dla jeden dodać jeden przez coś w mianowniku i to samo jest w wykładniku, no to my wiemy, że coś takiego to jest liczba e. No i potem mamy to po prostu podniesione do minus pierwszej potęgi, czyli mamy e do minus pierwszej, czyli w sumie jeden przez e. Ten zapis, który tutaj zrobiłem, no nie jest do końca formalny. Chciałeś pewnie jeszcze podstawić za to n jakiś k i wtedy wszystko byłoby spoko, ale no wiadomo, no tutaj nie jesteśmy w pełni formalni. Wydaje mi się, że od razu to jest taka prosta granica, która też jest podstawowa, więc mógłbyś zamiast tego wszystkiego tutaj pisać, po prostu napisać, że to jest jeden przez e i byłoby bailando. Teraz mamy kolejną, już trochę nieco trudniejszą granicę, n dodać trzy przez n, ale zobaczcie, że to nie jest nic jakiegoś nadzwyczajnie trudnego. Jedyne, co my tu musimy zrobić, to przekształcić to znowu do tej naszej bazowej postaci, czyli rozdzielimy ten ułamek na dwa ułamki. Będziemy mieli n przez n dodać trzy przez n podniesione do n tej potęgi. N przez n to my dobrze wiemy, że jest jeden. No i mamy tą postać, którą mieliśmy na samej górze, czyli wiemy, że to będzie po prostu e podniesione do potęgi takiej, jaka jest w liczniku, czyli e do trzeciej. No i to jest rozwiązanie. Teraz mamy kolejny, troszkę trudniejszy przykład znowu, ale również bardzo prosty. Mamy naszą postać prawie bazową, no ale mamy tutaj dwa n. Więc co my będziemy chcieli zrobić? Znowu chcemy doprowadzić do takiej postaci, że mamy w mianowniku to samo, co w wykładniku. Więc żeby to wszystko zrobić, Musimy tutaj trochę pobawić się potęgami, czyli będziemy mieli granica z jeden dodać jeden przez n i teraz, żeby była ta sama potęga, co w mianowniku, to musi być n. No i teraz, żeby potęga się zgadzała, jeżeli tu było dwa n, tu mamy n, to musimy to jeszcze przemnożyć przez dwa, żeby finalnie po przemnożeniu z działań na potęgach wyszło nam to samo, czyli dwa n. No i jak już mamy coś tego typu, to widzimy, że ta granica w środku to jest po prostu e, no i e podniesione do drugiej potęgi, czyli e do drugiej. No i tutaj będzie już nieco trudniejsza granica, bo będzie wymagała ona nas trochę takich sztuczek z liceum z poziomu rozszerzonego, czyli musimy jakoś tą granicę doprowadzić znowu do tej naszej postaci bazowej jeden dać jeden przez n, do oczywiście n tej potęgi. No i żeby coś takiego zrobić, no to boom. Piszemy, że to jest lim z n dążącym do nieskończoności. I teraz jak to zrobić? Możemy zrobić taką sztuczkę, że my chcemy, żeby tam się to skróciło i było gdzieś tam jeden. Więc żeby było gdzieś tam jeden, to będziemy musieli mieć n dać dwa przez n dać dwa. No a my w liczniku mamy bazowo po prostu n-kę. Więc teraz będzie trzeba odjąć tą dwójkę, żeby zachować bilans w przyrodzie. Masz plus dwa minus dwa, czyli w sumie zero, czyli po prostu n. No i bailando. Teraz to wszystko n dodać dwa, podniesiemy do n tej potęgi. No i teraz widzimy, że jak to rozbijemy na dwa ułamki, to będziemy mieli n dodać dwa przez n dodać dwa, czyli jeden, dodać minus dwa przez n dodać dwa i to wszystko podniesione do n tej potęgi. I teraz co dalej? No już mamy prawie tą bazową naszą fajną postać, tylko teraz jeszcze musimy dopilnować, żeby tu było to samo co tutaj. Czyli znowu będziemy chcieli to przekształcić jakoś do postaci, żeby potęga była taka sama jak nasz mianownik. Czyli tu byśmy mieli n dać dwa, no i potem musielibyśmy to podnieść wszystko do potęgi n przez n dać dwa. Bo teraz n dać dwa z n dać dwa by nam się skróciło i byłoby spoczko. No i teraz widzimy, że to coś w środku dąży nam do potęgi e do minus drugiej potęgi. Okej, w porządku, ale tutaj mamy jeszcze w wykładniku coś tam będzie dążyć, a tu będzie nam to dążyć do nieskończoność przez nieskończoność. No a tutaj to jest prosta granica do rozwiązania, czyli będziemy mieli n przez n z jeden dać dwa przez n. No widzimy, że dwa przez n dąży nam do zera, to z tym się skraca i mamy w sumie jeden przez jeden, no czyli jeden, czyli to po prostu będzie e do minus drugiej. Mieliśmy e do minus drugiej na dobrą sprawę, potem do potęgi pierwszej, no ale wiemy, że do potęgi pierwszej nic nam nie zmienia. No i mamy kolejną, już nieco bardziej nieprzyjemną granicę do obliczenia, ale no też widzimy, że to będzie granica z liczbą e, bo mamy podniesione do n tej potęgi, no i n dąży do nieskończoności i coś tego typu, więc znowu dążymy do tej naszej podstawowej granicy jeden dodać jeden przez n. Więc teraz jakoś trzeba tutaj to pozmieniać wszystko i no posprzątać. Tutaj jest taka zabawa w sprzątacza. Możesz się tutaj poczuć tak, jakbyś skończył, gdybyś nie zdał kolosa z tego. Więc na początku w ogóle możemy zobaczyć, co nam tu wychodzi. No widzimy, że mamy n i n, więc w razie czego by nam się skróciło, byłoby tutaj jeden przez jeden, no ale mielibyśmy jeden do nieskończoności, to też jest taka niepocieszająca granica, więc nic tak na pierwszy rzut oka nie wychodzi. Więc po prostu sprzątamy w takim razie, tak? No to najprościej po prostu wyciągnąć sobie tą dwójeczkę i przez nią skrócić. Nawet minus dwójeczkę, bo nie lubimy minusów. Czyli wyciągamy minus dwójkę I mamy n minus jeden. No, oczywiście tutaj zamieniłem kolejnością, bo taka kolejność jest przyjemniejsza. No i tu znowu wyciągasz minus dwójeczkę i masz n minus dwa. I to wszystko podniesione do n do trzeciej potęgi. Teraz to z tym się nam skraca i to już wygląda o wiele przyjemniej. Robimy tą samą sztuczkę, że chcemy jakoś tam doprowadzić do tego, żeby teraz nam się skróciło to wszystko. Więc żeby to wszystko nam się skróciło, to musimy teraz znowu zrobić tak, żeby tu było n minus dwa i się nam skróciło. No jeżeli tu jest n minus dwa, to potem za tym byśmy musieli dodać jeszcze jedynkę, bo minus dwa dać jeden daje nam minus jeden. No i teraz mamy przez n minus dwa, boom, n do trzeciej. No i bardzo fajnie to już tu wychodzi, bo widzimy, że będziemy mieli teraz coś takiego. N minus dwa z n minus dwa się skraca, czyli jest jeden i mamy jeden dodać n minus dwa. No i teraz trzeba coś zrobić, żeby no w potędze była ta sama potęga, co jest w mianowniku. Czyli będziemy mieli n minus dwa. No i żeby to się wszystko zgadzało, to teraz trzeba by to podnieść do potęgi n do trzeciej przez n minus dwa. No i teraz taka granica dąży nam do e, ale ta granica tutaj z kolei, no jest n trzeciej potędze przez n, czyli jeżeli tu wyciągniemy n przed nawias, będziemy mieli n kwadrat przez jeden, czyli będziemy mieli nieskończoność, czyli to dąży nam do nieskończoności, czyli finalnie mielibyśmy e do nieskończoności, no a e to jest zwykła liczba, powiedzmy dwa przecinek siedemdziesiąt jeden do nieskończoności, no i widzimy, że jak podniesiemy jakąś liczbę do nieskończoności, no to oczywiście to nam da nieskończoność, czyli tu będziemy mieli nieskończoność jako wynik tej granicy. I jeszcze na sam koniec taki potwór, ale jak dobrze już widzimy, no to jest ten sam praktycznie case co wcześniej. Czyli znowu to, co musimy najpierw zrobić, no to sprzątamy w środku, tak żeby mieć jeden dodać jeden przez n type sheet granicę. No czyli tu będziesz miał n kwadrat dodać jeden. No jak dodasz jeden, to żeby było plus trzy, to jeszcze potem trzeba dodać dwa. Spoko. A tu masz n kwadrat dodać jeden. To wszystko podniesiemy do tej potęgi. No i teraz widzimy, że to nam się fajnie już skraca do tego, do czego byśmy potrzebowali. I mamy, że to jest jeden dodać dwa przez n kwadrat dodać jeden. Teraz chcemy, żeby to było podniesione do tej samej potęgi, więc to będzie n kwadrat dodać jeden. I teraz, żeby zachował się balans i żeby było to dwa n do piątej, to byśmy musieli mieć dwa n dodać pięć, w sensie dwa n kwadrat do, dodać pięć przez n kwadrat dodać jeden. No i teraz ta granica dąży nam do e, a ta granica do czego będzie nam dążyć? No widzimy, że n kwadrat wyciągniesz przed nawias, no i n kwadrat z n kwadrat się skróci, będziemy mieli dwa przez jeden, czyli to będzie do drugiej potęgi. I tutaj bym skłamał, bo tu jednak jest dwójeczka, czyli to nie będzie dążyć do e, tylko będzie dążyć do e do drugiej potęgi. No i teraz wynikiem takiej granicy będzie e do drugiej potęgi, podniesione jeszcze do drugiej potęgi, czyli finalnie e do czwartej potęgi. No i tak działają wszystkie te granice z liczbą e. One mogą się wydawać straszne na starcie, ale jak już dobrze wiesz, jak przekształcać te granice i jak je doprowadzić do takiej postaci, gdzie mamy to samo w mianowniku i to samo w wykładniku, no to już nic tutaj nie ma nadzwyczajnego. Bardzo fajnie i prosto one wchodzą i nie ma się czego bać. Oczywiście, jeżeli chcesz się dobrze nauczyć analizy matematycznej, wiedzieć, o co w niej chodzi, jakie są fundamenty, W ogóle po co się to wszystko robi? No i też nauczyć się rozwiązywać przykłady, tak żebyś bez problemu zdał kolosa, no to polecam mój kursik z analizy. Tam macie wszystko, granice, całki, pochodne, a jakbyście mieli z czymś jakieś problemy, to możecie pytać śmiało na Discordzie.